Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o nadchodzącej największej aktualizacji 17.40. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem, o subskrypcji z dzwoneczkiem oraz o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao. Z góry dziękuję każdej osobie, która wykona te czynności, a teraz na ekranie macie jeszcze 5 największych kozaków, którzy wspierają mnie w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc, jak sami dobrze wiecie, co jakiś czas do gry Fortnite są wprowadzane mniejsze, a czasami to o dziwo naprawdę bardzo często te wielkie aktualizacje z dużą ilością nowości. Tym razem jednak już pojawiły się wstępne informacje odnośnie kolejnej aktualizacji 17.40, która co ciekawe będzie jeszcze większa niż aktualizacja z wydarzeniem pod nazwą Rift Tour. Z tego, co podali nam już likerzy na Twitterze, według wstępnych informacji nowa aktualizacja ma zawierać 700 MB plików, a co ciekawe ostatnia aktualizacja zawierała tylko i wyłącznie 400 MB plików. Podkreślę tutaj, że ta zawartość tutaj nie jest tą końcową zawartością i musimy się tutaj spokojnie nastawić na dobre kilka gigabajtów samego wprowadzenia i edycji plików, co może dać nam ogromną aktualizację do pobrania na każdej platformie. Wstępnie stawiałbym tutaj na około od 3 do 5 gigabajtów, ale pamiętajcie, że nigdy nie znamy tej końcowej zawartości i może być to coś od minimum 1 GB do maksymalnie tych 5-6 na każdej platformie do grania w Fortnite'a. Każdej, ale oczywiście poza telefonami, gdzie aktualizacje zawsze są mniejsze i to o ogromnie dużo, ale niestety większość będzie musiała pobrać dość sporo plików po nowej aktualizacji. A wiecie, co to oznacza? Czym większa aktualizacja pod względem zawartości, tym więcej do gry trafia nowości, nowych zmian na mapie i co najważniejsze coraz więcej wycieków odnośnie wielkiego wydarzenia. Bardzo dużo osób stawia tutaj, że do gry po tej aktualizacji zostaną wprowadzone wstępne, większe pliki odnośnie kolejnego wydarzenia, ponieważ tylko tego obecnie nam brakuje. Teraz zajmiemy się właśnie tym tematem, czyli wydarzeniem na koniec tego sezonu oraz dodatkowo poruszę tutaj jeszcze temat kilku innych nowości, które jak najbardziej mają szansę trafić do gry po tej aktualizacji. Pierwsza, najważniejsza rzecz, która może trafić do gry po tej aktualizacji i dotyczy wielkiego wydarzenia, to nic innego jak kostka Kevin, o której wiemy już od ostatniego koncertu Ariany Grande. Ten temat jest chyba w większości dobrze znany, dlatego nie będę tutaj o nim za bardzo mówił, ale wspomniałem o tym, ponieważ po tej aktualizacji może pojawić się on właśnie na naszej wielkiej wyspie. Dodam tutaj, że niekoniecznie od razu po nowej aktualizacji trafi ona na mapę, ale będzie to już kwestia kilku kolejnych dni, aż pojawi się ona na naszej wielkiej wyspie. Osoby, które bardzo chcą poznać ten temat, to zapraszam was na poprzedni film oraz na film, który trafił na kanał 2 dni temu, ponieważ to właśnie tam poruszyłem ten temat tak bardzo szczegółowo. W tamtym filmie wspomniałem między innymi o tematyce tego sezonu, w sensie końcówki, oraz o wielkim wydarzeniu, na które chyba większość z nas czeka od początku sezonu 6, Właśnie w tym rozdziale drugim. Z kolejnych rzeczy, które pojawią się w plikach gry po tej aktualizacji i dotyczą kolejnego wielkiego wydarzenia, to kolejne pliki zniszczonej miejscówki na naszej wyspie. Ze wstępnych informacji będzie to albo koralowy kasztel, albo kukurydziany kompleks i powiem szczerze, że stawiałbym tutaj bardziej na właśnie koralowy kasztel, ale pamiętajcie, że może być też inaczej. Na chwilę obecną statek ten nie jest jeszcze nad żadną z tych miejscówek, w sensie w dniu, w którym nagrywam ten odcinek, ale jest to kwestia czasu, aż pojawi się on nad jedną z tych lokalizacji na naszej wyspie. Przykładowo, jeżeli będzie to kukurydziany kompleks, to statek przed aktualizacją stanie w tamtym miejscu i dopiero po aktualizacji pojawi się ten laser wraz z wyspami, które będą wciągane. I jeżeli założymy, że ta ostatnia miejscówka, która jest na mapie, po tej drugiej również będzie porywana przez 2 tygodnie, to dokładnie 31 sierpnia pojawi się ostatni laser z porywaniem miejscówki i będzie to właśnie jedna z nich. Możliwe, że po tej aktualizacji od razu poznamy wszystkie szczegółowe informacje na temat kolejnych miejscówek, ale raczej wątpię, ponieważ twórcy gry nie będą chcieli zdradzać nam wszystkich informacji tego po prostu naraz. To znaczy, że każda kolejna aktualizacja, a poza tą będzie jeszcze jedna, będą wprowadzone pliki gry, tak aby gracze nie poznali tych nowości wcześniej, a co ciekawe pliki wysp są już w plikach gry od bardzo dawna. Z tego co pamiętam, to aktualizacja 17.20 wprowadziła dokładnie wszystkie wyspy do plików gry i teraz tylko aktualizacja odpala laser, a cała reszta jest już gotowa wcześniej. No i tutaj dodam jeszcze, że możemy spodziewać się naprawdę wszystkiego, a co ciekawe dyrektor Fortnite'a ostatnio dał znać na swoim Twitterze o jednej bardzo ważnej rzeczy, która jest tutaj kluczowa. Wspomniał on w swoim filmie, że jesteśmy blisko końca sezonu 7 i mamy niesamowite oraz szalone rzeczy, które będą działy się w dalszej części tego sezonu i co ciekawe jeszcze sezonu 8. No i tutaj może nasunąć nam się od razu informacja o Kevinie, ponieważ to właśnie on jest rzeczą, która jednocześnie w tym, jak i kolejnym i jeszcze dalszym sezonie będzie wprowadzała jakieś zmiany na mapie. Niestety nie wiemy co, ale dyrektor ten zawsze daje nam takie małe podpowiedzi i powiem, że zawsze gdy daje nam informacje o takich rzeczach, w grze pojawiały się niesamowite nowości i zmiany dotyczące wielkiego wydarzenia. Teraz jednak pozostawmy już ten temat, ponieważ jest on bardzo rozległy do omówienia, a wszystkie szczegóły na temat Kevina przedstawiłem wam w ostatnich dwóch filmach na tym oto kanale. Gorąco was na nie zapraszam, ponieważ tam są wszystkie szczegółowe informacje, a teraz przejdźmy do kolejnych nowości i zmian, które trafią do gry po nadchodzącej największej aktualizacji 17.40. Z kolejnych rzeczy jest to nic innego jak nowe skiny, kilofy, plecaki, no i ogólnie przedmioty kosmetyczne, czyli rzeczy, które są wprowadzone do gry po każdej większej aktualizacji z godzinną przerwą techniczną. Tych rzeczy niestety nie znamy za bardzo, ponieważ jak dobrze wiecie, trafiają one do plików gry dopiero po aktualizacji, dlatego teraz nie poznamy żadnych szczegółów na ich temat. Kolejne rzeczy dotyczące nadchodzących zmian po nowej aktualizacji to możliwe informacje na temat nowego trybu, który ma trafić do Fortnite'a, czyli tryb RPG, ale ten temat nie jest nam za bardzo znany. Jakiś czas temu w plikach gry pojawiła się taka grafika, która przedstawia nasze postacie z Fortnite'a, tylko że na innej mapie, która ma się nazywać Saturn, a postacie na tej grafice są całkowicie inne. Sami możecie zobaczyć, jak to wygląda i przy okazji pojawiły się tam całkowicie inne bronie oraz miejscówki, które no totalnie nie pasują do naszej obecnej wyspy, na której teraz gramy.
Ta aktualizacja 17.40 może wprowadzić te zmiany, ale niestety nie wiemy, czy je wprowadzi, ponieważ informacja ta jest świeża, a więcej szczegółów na jej temat poznamy dopiero w późniejszym czasie. Dodatkowo, jak każda wielka aktualizacja, naprawi mega i to naprawdę mega dużo błędów, które trafiły do gry w ostatnim czasie i przy okazji doda kolejne błędy, które niestety dopiero poznamy. Jak sami dobrze wiecie, każda aktualizacja, która trafiła do gry do tej pory, tak robiła i w tym przypadku też tak będzie, ponieważ Fortnite nadal nie opanował błędów, które pojawiają się właśnie w grze. No i co do tego, kiedy aktualizacja trafi do gry dokładnie, to będzie to najbliższy wtorek lub środa, ale stawiałbym tutaj bardziej na wtorek, godzinę 8, 9 lub 10 rano naszego czasu polskiego. Obecnie aktualizacja jest już po testach i musi trafić na serwery startowe, co stanie się już w ten weekend lub poniedziałek i wtedy będziemy mieli potwierdzenie, że trafi ona do gry w tym tygodniu. Wszystkie szczegóły na ten temat będę wam podawał na live'ach, które pojawiają się codziennie na kanale około godziny 22 i tam poznacie wszystkie szczegóły na temat nowej aktualizacji 17.40. No i to najważniejsze, że nie chcę wam tutaj obiecać, że jakaś z tych rzeczy trafi do gry po tej aktualizacji, ale informacje, które przedstawiłem wam w tym filmie, są na bazie plików gry i oczywiście postów, które pojawiły się na Twitterze. Na pewno jednak spodziewajcie się dużej ilości zawartości, o której wspomniałem już na początku tego odcinka, ponieważ to właśnie to będzie kluczową rzeczą, która pojawi się po tej aktualizacji 17.40. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące nadchodzącej wielkiej aktualizacji 17.40, która niebawem trafi do gry. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych zmianach i czy według was będzie to największa aktualizacja, która trafiła do gry w ostatnim czasie. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!